Cześć kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. Ja już ogarnęłam moje rozczochrane włosy, założyłam sukienkę, jestem tylko no make-up i jeszcze oczy są lekko zaspane, ale to wszystko dlatego, że wstałam może z 20 minut temu z łóżka. Mamy godzinę około 10 i zapraszam Was na dzień ze mną. Taki nudny dzień, zobaczymy, co się będzie działo, dawno czegoś takiego nie było. W międzyczasie zrobimy test podkładu, który Wam obiecałam podczas promocji rossmannowskiej, jak nagrywałam film, co kupiłam na promocji w Rossmannie. To dzisiaj właśnie sobie zrobimy ten test. Jeszcze nie wiem, którego podkładu. Może zapytam Was na Instagramie i tam zobaczymy, co zadecydujecie. A na obecną chwilę idziemy do łazienki. Ja zrobię szybką poranną pielęgnację. Oczyścimy twarz i nałożymy krem, a potem śmigamy na śniadanie. Więc muszę nagrać z ręki, ale muszę się Wam pochwalić moim śniadaniem. Nie jest ono w żaden sposób nadzwyczajne, ponieważ jest to kanapeczka z jajkiem. To jest jajko. Miało być jajko sadzone, bo tak stwierdziłam, a może zjem sobie na śniadanie jajko sadzone? Ale później uświadomiłam sobie, że nienawidzę surowego żółtka. Więc obróciłam i przypiekłam jeszcze żółtko, więc wyszło mi o takie coś. A do tego wszystkiego mam kawkę w świątecznym zimowym kubeczku, a jak może to chociaż ochłodzi ten gorąc i skwar, który jest na zewnątrz. Więc ja zjem śniadanie i zobaczę, jak tam wasze wyniki ankiety i robimy teścik. Sytuacja wygląda następująco. Dałam Wam ankietę na Instagramie, żebyście zdecydowali, który podkład chcecie. Czy chcecie podkład z Lovely Camouflage Foundation, ten podobno mega kryjący, czy, no świetnie, czy ten z Bielendy Makeup Academy z wyciągiem z soku truskawki. I nie pomagacie, bo jest tak jakby 50 na 50 i teraz ja muszę sobie zdecydować, który wybiorę.
I jestem bardziej skłonna do, jakby w stronę Bielendy, ponieważ dzisiaj na zewnątrz jest bardzo, ale to bardzo gorąco. A ten podkład jest mineralny i jakby nie jest tak mocno kryjący i zapychający. Więc dzisiaj nałożymy ten, a następnym razem zrobimy test tego i każdy z głosujących będzie po prostu zadowolony. Także będę nakładać ten. Jak widzicie, ja już zrobiłam sobie podstawę makijażu. Dobra, grzywkę odrzucę do tyłu. I mamy tak, mam zrobione oczy, pomalowane rzęsy, pomalowane brwi i nałożony korektor pod oczy, dlatego mam tak dziwnie rozjaśnioną tą okolicę. Nie nakładałam nic na chrosty na twarzy, ponieważ zobaczymy przy okazji, jak bardzo ten podkład jest kryjący. Wydaje mi się, że nie jest zbytnio kryjący, no ale zobaczymy, jak to wygląda. Ja mam odcień 03 słoneczny. Mam nadzieję, że będzie on dla mnie odpowiedni i że nie będzie mi się bardzo oznaczała twarz od reszty, bo chciałabym cały dzień w tym podkładzie pochodzić, żeby zobaczyć, jak on się utrzymuje na skórze. Zobaczmy, co nam tutaj producent obiecuje. Vege Flumi to wegański mineralny podkład łączący funkcję fluidu z efektem rozświetlenia, więc super, tak na co dzień fajnie, fajnie się zapowiada. Daje efekt promiennego blasku i rozświetlenia. Dzięki niemu skóra wygląda świeżo i naturalnie, a to jest bardzo ważne. Nie obciąża skóry, nie zatyka porów, nie powoduje powstawania zaskórniaków, więc super. Zawiera sok z truskawki, który wspiera nawilżenie i odżywienie naskórka. Scala się ze skórą, daje efekt make-up no make-up, nie tworzy efektu maski, utrzymuje się na twarzy cały dzień. No więc zobaczymy, jak to wyglądać będzie w praktyce. Ja będę go nakładać po jednej stronie gąbeczką, po drugiej stronie pędzlem. Zobaczymy, jak się lepiej utrzymuje. I wszystko na koniec wszystko na koniec. Wszystko na koniec zapudruję. Tak się nie mówi, ale ja tak sobie powiem. Pudrem z Maybelline Face Studio Setting Powder. Ja go używam ostatnio cały czas do wykończenia makijażu. I tym razem też wykończymy nim makijaż. Wiem, jak on się zachowuje przy innych moich podkładach, także będę mogła sobie sprawdzić, jak to będzie też przy tym. Dobra, więc nie przedłużając, ja nakładam część jakby prawą, będę nakładała pędzlem, lewą część będę nakładała gąbeczką i zobaczymy pod koniec dnia, który sposób nakładania jest lepszy dla tego podkładu i którym sposobem on trzyma się lepiej. Dobra, no więc nie przedłużamy, tylko sprawdzamy. Jest on dość ciemny, ale na skórze już nie wygląda na taki.
Faktycznie ładnie pachnie truskawką. Dobra, wydaje mi się, że takie jedno wyciśnięcie wystarczy, aczkolwiek jest chyba go nawet za dużo. A pomimo tego, że on ma być jakiś mocno rozświetlający, to wydaje mi się, że on jest też dość mocno kryjący. Dobra, jedziemy najpierw w lewą stronę. Ja to mam lusterko, więc ja będę tak jakby do lusterka zerkać. Okej, tak wygląda skóra z nałożonym podkładem, tak z nienałożonym. No jakiegoś super krycia to on nie ma, powiem wam. Bo wszystko mi tu przebija, ale bardzo ładnie wyrównał koloryt mojej skóry. Mam nadzieję, że gąbeczka go bardzo nie zjadła. Lecimy teraz z pędzelkiem. Już widać, że pędzlem on się bardzo źle nakłada. Przynajmniej tym moim. Się strasznie rozmazuje. Dobra, postaram się go teraz wklepać trochę tym pędzlem. No bo sobie go rozbaziałam i widzę takie smugi, jak rozprowadzałam pędzlem. Rzadko mi się to zdarza. A tutaj tak to wygląda, więc teraz sobie go wklepię tym pędzelkiem, no i zobaczymy. Dobra, no i mamy rozprowadzone. Świeci się sakramencko, czyli jest rozświetlający, to fakt. I pierwszą rzecz, którą zauważyłam, tak w podglądzie chyba aż tak tego nie widać, ale ja tu w lusterku widzę, że jak go rozprowadzałam pędzlem, to ma większe krycie. Jak go rozprowadzałam gąbeczką, to ta gąbeczka chyba zjadła za dużo tego podkładu i tu, no niestety wszystko widać. Tutaj było bardzo podobnie, a widzę, że on jest, no widzicie to w podglądzie. On jest tutaj bardziej to wszystko jest przykryte, nie? A tutaj jest to wszystko widoczne, więc dołożę sobie jeszcze odrobinkę i też wklepię gąbeczką, no bo to jest strona gąbeczki, więc zobaczymy, czy dalej mi to tak zje, czy coś się zmieni. Nałożę bezpośrednio z pojemnika. I patrzmy. Tą samą stroną, która już ma zjedzony podkład, więc może już go nie pochłonie. No chyba jest ciut lepiej. Ja sobie to zobaczę zaraz na różnicy, jakby jak będę montować, jak to wygląda, ale chyba trochę mniej przebijają kolory tych zmian.
Tu jest lepiej, tu mi się bardziej podoba ta część niż ta część gąbeczką. Ja siedzę centralnie przed oknem, więc jakby obie te strony są doświetlone identycznie, więc jakby tu nie będzie problemu z tym, że jedna strona jest mniej doświetlona, a druga bardziej, bo nagrywam przy 100% świetle dziennym. Aktualnie zaszło słońce, więc też światło się nie zmienia. No i tak to wygląda. Ta część na chwilę obecną podoba mi się bardziej niż ta gąbeczką nakładana. Pierwsze wrażenie samego podkładu. Naprawdę fajny dzienniaczek. Nie czuję go w ogóle na skórze. Czuję go tutaj w tym miejscu, gdzie go dołożyłam trochę więcej, ale jakby to też jest takie wmawianie sobie, ja to tak zawsze nazywam, że czuję bardziej gdzieś, gdzie dokładałam. Także to pomijmy, jakieś muszki mi tu latają. Ale ogólnie podkład wygląda bardzo dziennie, bardzo naturalnie i faktycznie tworzy taki make-up no make-up. Ja go też nałożyłam trochę więcej do testów. Na co dzień myślę, że nakładałabym tak od ciupinkę mniej niż zwykle. Znaczy niż zwykle, niż teraz. Pyłki i wszystko inne przez okno wpada, to wiecie, to tak to jest, jak się mieszka na wsi. I kolor wydaje mi się, że też nie odznacza mi się jakoś bardzo na szyi. Też zobaczę sobie to dokładnie w montażu, jak to będzie wyglądać. Ale jestem, poza tym, że bardzo pogryziona przez komary, to bardzo zadowolona tym podkładem i odcieniem, naprawdę na plus. Dobra, teraz zobaczmy, jak on będzie wyglądał, jak go przypudrujemy. Do pudrowania używam takiego wielkiego pędzelka, omiatam sobie po prostu nim twarz. Fajne jest to, że przy pudrowaniu, widać, że dawno nie nagrywałam. Fajne jest to, że po przypudrowaniu ta twarz nadal wygląda, jakby miała takie duże glow, duże rozświetlenie i nałożenie pudru, tak jak widzieliście, nałożyłam go na całą twarz, tak delikatnie, z uwzględnieniem bardzo większej ilości na strefę T. I ten make-up nadal zachowuje się tak, jakby był bardzo rozświetlający. Jak w ogóle się tu obracam, to mam wrażenie, żebym tu miała po prostu już taflę rozświetlacza, a nic jeszcze nie nakładałam. Także naprawdę jestem zadowolona z tego podkładu. Teraz wykonturuję sobie twarz i wrócę do Was już z pełnym makijażem. Zobaczycie, jak to wygląda w całości. No a potem będziemy obserwować podkład, jak się zachowuje w przeciągu całego dnia. Mamy godzinę 12 teraz.
Więc zobaczymy, jak będzie wyglądało to później. Także będę robiła zdjęcia. Tak, zrobię zdjęcie teraz i zrobię zdjęcie później i wtedy też będzie takie porównanie jedno obok drugiego od razu. To jest bardzo dobry pomysł, teraz na to wpadłam, wcześniej o tym w ogóle nie myślałam. Dobra, nie przedłużam, bo bez sensu gadam dodatkowo. A to nie o to chodzi, tu chodzi o to, żeby sprawdzić, jak ten podkład będzie się sprawował w ciągu dnia. Także ściskam Was mocno i zapraszam na drugą część filmu. Buziaki! Przychodzę do Was z takim małym podsumowaniem testu podkładu. Jak widzicie, jest już dosyć ciemno. Mamy godzinę około 21. Ja się doświetlam nie dość, że moim sztuczną lampą z żółtym światłem. To tutaj centralnie przed sobą mam białe, jasne światło z takiego ringa do selfie. I to idealnie oddaje to, co stało się z tym podkładem. Dobra, jedziemy po kolei. Jeśli chodzi o ogólny zarys, to naprawdę wygląda cudownie. Tutaj nigdzie się nie pościerał, tutaj również, aczkolwiek tutaj trzyma się lepiej niż tutaj. Więc nie wiem, czy to jest wina na przykład mojej gąbeczki lub zaleta mojego pędzla. Jeszcze to będę dokładnie sprawdzać przy takim codziennym użytkowaniu, ale wydaje mi się, że po prostu lepiej on wygląda, jak się go nakłada jednak pędzlem niż gąbeczką. Tu Wam pokazuję teraz, tu jest pędzel, tu jest gąbeczka, pędzel, gąbeczka. Także tak to wygląda. Druga sprawa, na nosie. Może wezmę ten ring, będzie lepiej widać. Nie, bez niego to nic nie widać. Więc nałóżmy go tu. Na nosie mi się lekko przetarł, na samym nosie. Nie wiem, czy wy zobaczycie, może podziałam. Teraz rozjaśniłam trochę. To on się ogólnie cały świeci i na nim podkładu nie ma w ogóle. Ale to dlatego, że używałam chusteczek higienicznych i po prostu starłam z nosa i to się dzieje przy każdym innym podkładzie również. Wyświeca się bardziej niż wyświeca się jakiś taki klasyczny podkład matująco-kryjący. No ale jest to podkład rozświetlający, no więc rozświetla bardziej niż normalnie.
Ja jestem z niego zadowolona i jestem skłonna pokusić się o stwierdzenie, że jest to najlepszy podkład rozświetlający, jaki miałam do tej pory na mojej twarzy. Wszystkie inne podkłady rozświetlające, których używałam, ścierały mi się po prostu całkowicie z twarzy, albo tak się twarz wyświecała, że się nie dało totalnie tak chodzić bez przypudrowania, nawet bibułki matujące nie pomagały, a tutaj to wygląda naprawdę bardzo dobrze. No i miałam go około 8 godzin na skórze, więc jak na to, że był 8 godzin na skórze, to wygląda naprawdę dobrze. Oczywiście konturowanie mi się starło, no bo gdzieś tu się podparłam, gdzieś przetarłam, więc to tak klasycznie, ale właśnie nawet na to, że się po prostu podpierałam siedząc przy biurku, notując coś, no to on się naprawdę tutaj w tych rejonach trzyma super. Także dalsze testy oczywiście już będą poza kamerą, ale będę go na pewno używać na co dzień, na takie mniejsze lub większe wyjścia, nieoficjalne. O, bo jednak na oficjalne wyjścia jednak lubię, jak moja twarz jest jednak bardziej zmatowiona niż rozświetlona, także tu mi wyszedł jakiś pryszcz okropny pod brodą, znaczy pod ustami, ale na szczęście jak tak do Was mówię, to go aż tak dobrze nie widać. Także no co, pozostaje mi Wam bardzo podziękować za ten test i za taki poranek w sumie ze mną, bo po poranku nic nie nagrywałam. Jak widzieliście, pogoda u mnie była raz słonecznie, raz strasznie padało i była wielka burza. No i to też jest jakby taki obraz tego, jak on się utrzymuje w różnych pogodach, bo jak świeciło słońce i był wielki upał, byłam z puszkiem na spacerze, a jak padało, to wracałam od mojej cioci, która mieszka obok, i złapał mnie mały deszczyk i on się trzyma naprawdę spoko, więc ja jestem z niego zadowolona, będę go używać, polecam wszystkim, którzy lubią właśnie taki make-up, no make-up, lekkie rozświetlenie w makijażu. Nie czuję, żebym miała zatkane pory, więc to, co obiecywał producent, się sprawdziło. No i co najważniejsze, ten podkład kosztuje <laughs> około 20 zł w cenie regularnej, a jest mnóstwo na niego promocji, także opłaca się zaryzykować, nawet jakby się Wam na przykład nie sprawdził, bo nie wiem, na przykład Wasza skóra wyświeca się bardziej niż moja, bo moja cera jest mieszana z tendencją do niedoskonałości, ale jednak nie przetłuszcza się za bardzo w tej strefie T, więc też mogę sobie pozwolić na te podkłady rozświetlające, ale zdaję sobie sprawę, że jeśli komuś cera przetłuszcza się w strefie T, no to nie jest w stanie używać takiego podkładu. Ja to serio rozumiem, ale tutaj widzicie, jak on u mnie wygląda po 8 godzinach. Ja jestem zadowolona i będę z niego korzystać. Myślę, że jeszcze nie raz zobaczycie go u mnie na kanale w akcji. A teraz dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach w ogóle, czy znacie ten podkład i czy go stosowałyście, a będzie mi naprawdę miło z Wami tam porozmawiać. Jak zostawicie subskrypcję, to również będzie mi miło, bo nasza społeczność przybywa, jest Was coraz więcej, a ja się coraz bardziej z tego cieszę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Buziaki.